Jeszcze raz cześć, dzięki serdeczne za zapowiedź. Słuchajcie, więc mamy niewiele czasu, więc bardzo szybko przejdę do rzeczy. Część z Was może mi kojarzyć, ponieważ od, od dwóch lat jestem bardziej widoczny w sieci. Część z Was zupełnie może mnie nie kojarzyć, więc dla tych wszystkich, którzy mnie nie kojarzą, nazywam się Michał Guzowski i działam w sieci, prowadzę biznesy. Moja ścieżka jednak tak od początku samego nie wyglądała, to znaczy nie siedzę w tym od dziesięciu lat, tylko właściwie do trzydziestego pierwszego roku życia to głównie byłem programistą i tylko tym się zajmowałem, niczym innym, byłem takim typowym introwertykiem, ale zobaczyłem, że to nie jest zupełnie ścieżka dla mnie, dużo bardziej lubię robić biznesy i rozmawiać z ludźmi, pracować z nimi. No i zacząłem robić wszystko, żeby w tym kierunku iść, ale kiedy się jest na etacie, jest to trudne, więc po prostu rzuciłem etat. Na początku zostałem freelancerem, potem szybko założyłem, czy J D G, jednoosobowa działalność gospodarcza już była, ale tak naprawdę to była taka, wiecie, tylko obejście prawne, finansowe, natomiast w tym momencie absolutnie to jest typowe J D G, które wykorzystywane jest do tego, aby po prostu działać jako niezależny przedsiębiorca z różnymi podmiotami. Zrobiłem to pomimo tego, że dopiero co w sumie mi się urodził syn. Dużo byłem widoczny w sieci w technologiach, dzięki czemu uzyskałem tytuł M V P w, w technologiach Microsoftu i założyłem dwie spółki, Akademię Aplikacji i Developico. No i od tego czasu, od zeszłego roku właściwie zajmuję się głównie tymi spółkami, ale również staram się angażować w wiele różnych innych aktywności. W samych spółkach jest dużo roboty, bo jestem biznes developerem, chyba teraz to nazywa. Odpowiadam też za strategie marketingowe, udzielam się w webinarach technicznych, sprzedażowych, szkoleniach. Firmy są, w szczególności Developico jest firmą projektową, także ogólnie projektowanie rozwiązań, architektura, konsultacje, to, to jest też mój daily bread and butter. Działam projektowo, jak i marketingowo i, i w samym tylko dwa tysiące dwudziestym roku udzielałem się, byłem na osiemnastu webinarach, na różnych konferencjach, dużych, małych w Polsce, za granicą, w Paryżu, w Londynie, więc trochę tego było. Zorganizowałem też hackatony, więc tak, tak. I, i w tym momencie to, co wszystko, czego się nauczyłem, żeby być po prostu ultraproduktywnym, chciałbym wam dzisiaj przekazać. I zacznę od tego, taka pierwsza lekcja to jest, bo na pewno wiele z was myśli, no dobra, to teraz Guzowski powiedz mi o tych nowych technikach w stylu jakiś tam Inbox Zero, G T D czy, czy podejście SMART, albo te, te jakieś narzędzia. Teraz powiedz, naucz mnie Todoista, albo naucz mnie tutaj macierza Eisenhowera. To, to zupełnie nie jest to, o czym będę mówił. Jeżeli ktoś was oczekuje narzędzi, to to nie jest to. Dlaczego? E, dlatego, że mm, tak naprawdę, jeżeli się zastanowicie, to najważniejsze w tym, aby być produktywnym, to jest posiadać odpowiednio, odpowiednie priorytety, wiedzieć, na czym się skupić. Dzięki tym priorytetom my ustalamy zadania, ale znowu te zadania realizują jakieś tam nasze cele.
I te cele, które my sobie musimy określać, tak naprawdę są determinowane przez nasze wartości. Więc tak na dobrą sprawę być ultraproduktywnym musi być zawsze mega, mega, mega zmotywowani, dzięki czemu będziemy w stanie pracować więcej i wydajniej niż inni. Nie będziemy czuć zmęczenia, jak to powiedział, jak to powiedział ktoś słynny, jakiś filozof, że jeżeli będziesz tylko bawić się swoją pracą, to nie przepracujesz ani jednego dnia. I to jest właściwie, to jest właściwie prawda. Naj, najlepiej to obserwować na moim synu, który wstaje rano i się bawi, potem kładzie się o, o dziesiątej, chociaż powinien spać już dużo wcześniej, ale on dopiero o dziesiątej w stanie pójść spać, no bo, bo jest cały czas w tym nawale zabawy i jego to wcale nie męczy. A my po pracy nieraz przychodzimy, czy jak jako programista przychodziłem po ośmiu dziesięciu godzinach i padałem na twarz. Więc ważne, żeby się zorientować, dlaczego robimy to, co robimy i zrozumieć, jak to pisał Viktor Frankl, że, że sukcesu i szczęście nie da się dogonić, ono się musi wyłonić jako niezamierzony efekt naszego działania. I szczęście pojawia się wtedy, gdy oddajemy się celowi większemu niż my sami. Druga rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to jest to, że jak to się w brydżu mówi, nie ma złej ręki, jest tylko zły partner i z każdą ręką, nawet taką z wieloma blotkami, można ugrać partię, jeśli mamy dobrego partnera. Więc to jest kluczowe, aby um, nie próbować zwalać winy na nasze niepowiedzenia. Każdy z nas urodził się w takim, a nie innym miejscu. Jedni z was mają cięższą sytuację materialną, inni mają dużo większą pomoc od, od rodziców, bliskich, jakieś spadki się zdarzają. Grunt to, żeby skupić się na tym, jakie mamy możliwości i jak najszybciej skupić się na tym, co możemy robić, co możemy zrobić, aby znaleźć się tam, gdzie chcemy być. Także tak. Kolejna rzecz to będzie praktykowanie samoświadomości i samokontroli. To jest związane przede wszystkim z tym, że no, jedyną rzeczą, jaką jesteśmy w stanie kontrolować, jedyną rzeczą, to jesteśmy my sami. Znaczy nie jesteśmy w stanie kontrolować innych osób, polityków na przykład. Nie jesteśmy w stanie kontrolować zmian. Nikt nie był w stanie przewidzieć kowida praktycznie. I jedyne, co możemy kontrolować, to my oraz nasze nastawienie do tego wszystkiego. Znowu, jak to powiedział Viktor Frankl, pomiędzy bodźcem a reakcją jest wybór. To jest niezwykle ważne zdanie. Jeżeli sobie tylko chwilę je przetrawicie, to zrozumiecie, na czym polega samokontrola. Kolejną rzeczą to jest... Ach, i jeszcze jedna rzecz w kontekście świadomości samokontroli. To jest także to, że bardzo często my mówimy na przykład, że chcemy, że musimy coś zrobić. Muszę iść do pracy, muszę zrobić to do jutra, muszę, nie wiem, iść po dzieci. Grunt to jest to, żeby mówić to muszę świadomie, to znaczy skupić się na tym, że to nie jest tak, że musisz, tylko ty chcesz. Jeżeli zmienimy ten sposób myślenia z muszę na chcę, to nagle się okazuje, że czy ja chcę naprawdę iść, po te, iść do tej pracy? Jeżeli tak, to super, jeżeli nie, to może to, może to nie jest fajna praca. Także tak. Kolejna rzecz to jest nie rozwiązywać cudzych problemów i to jest o tyle istotne, że czasem zdarzy się, że na przykład twoi bliscy, czy współpracownicy, czy klienci, partnerzy w obliczu problemu zgłoszą się do ciebie z prośbą o pomoc lub przysługę i pojawia się wówczas pokusa, by pomóc takiej osobie. W końcu to jakoś łechce nam nasze ego, sprawia, że jesteśmy potrzebni, czujemy się przydatni, budujemy w ten sposób też relacje jak najbardziej, ale trzeba mieć świadomość tego, że może być tak, że tym osobom dajemy rybę, a nie wędkę. Ja zauwa- nie wiem jak u was, ale ja u siebie zaobserwowałem mechanizm, który polega na tym, że jak komuś pomogę nazbyt szybko i bezproblemowo, tak wręcz ochoczo, to ta osoba znowu do mnie się zgłasza, gdy tylko pojawi się pewien problem. Więc grunt, żeby um- nauczyć się, um, e, nauczyć się rozpoznawać, kiedy to jest pomoc faktyczna, kiedy jest wykonywanie za kogoś, za kogoś pracy. E, następna rzecz to jest poświęcanie swojego czasu tam, gdzie mamy realny wpływ, czyli jak na przykład kiedyś byłem bardzo zaangażowanym dyskutantem politycznym i, i śledziłem, co się dzieje w polityce. Obecnie praktycznie wcale. Wbrew pozorom, chociaż się nie interesuję polityką, to jakoś większość afer do mnie dociera tym czy innym sposobem, a, a ja i tak za bardzo nie wdaję się w dyskusję, bo nie jestem politykiem, to nie jest moja praca. Ja nie muszę dyskutować o polityce, ja się nie muszę na niej znać, ja muszę skupić się na tym, w jaki sposób zarabiam na życie, czyli jestem informatykiem, architektem, menedżerem. Więc tak. Kolejna rzecz to jest, że droga ważniejsza jest od szczytu i tu w zupełności chodzi o to, żeby delektować się tą drogą, która nas czeka. Jeżeli nie jesteśmy w stanie robić dziesięć razy więcej niż się od nas tego wymaga, to znaczy, że to może nie jest to. A jeżeli będziemy się tylko bawić pracą, no to będziemy w stanie robić więcej i lepiej niż, niż inni. Następna rzecz to jest być egoistą. To jest bardzo ważna rzecz, o której wiele osób zapomina. I tutaj warto sobie zdać sprawę, podam tylko taki prosty przykład. Na pewno każdy z Was, jak leciał samolotem, to pamięta tą instrukcję, że jak wypadną maski tlenowe, najpierw zakładamy ją sobie, a dopiero potem dziecku. I to właściwie należy odnosić do każdej sfery życia. Najpierw dbasz o siebie, żeby potem móc pomagać innym. Status quo nie istnieje, to to chyba jest już dzisiaj oczywiste w czasach kowida. Nie ma czegoś tak status quo, zawsze będą zmiany. Jedyną stałą rzeczą w naszym życiu są zmiany, więc należy bardzo dobrze pamiętać, być przygotowanym, że, że nic nie jest stabilne, tylko jak my zarządzamy teraz na tą zmianę, jak reagujemy, to, to, to na to mamy wpływ. Dziewiąta rzecz to jest nie myśleć o problemach, tylko myśleć o rozwiązaniu. Znowu, yy, Myślenie o problemach niczego nie daje. Jeżeli rozwali się laptop, przygotowując się do ważnego spotkania, teraz przygotowując się do tej prezentacji, padł mi internet w pracy, zamiast się tam wkurzać na, na dostawcę i tam dzwonić do niego i a wy łajdaki przed samą prezentacją, a ja wam płacę miliony monet, to lepiej po prostu jest skupić się, dobra, to jak się mogę podłączyć do tego spotkania? No to ciach, szybko, mobilny internet i lecimy dalej. Rzecz bagatelna, ale są ludzie, a przynajmniej ja na przykład kiedyś byłem taką osobą, która by najpierw w pierwszej kolejności zaczęła się wkurzać na tego dostawcę i myśleć o tym, że co za łajdaki i potem ja już bym wiedział, że do nich potem zadzwonię i ich opieprzę. Nie, w dupie to mam naprawdę. Ups, widziałem to. Dostrzegaj, kolejna lekcja, dostrzegać lekcje i wartości dla siebie i to jest skuteczne, ponieważ bardzo często będziemy działać w, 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 będziemy współpracować z ludźmi, którzy mogą nas trochę, trochę wykorzystywać, możemy czuć się wykorzystywani. Jeżeli znajdziemy wartość dla siebie, to nigdy nie będziemy się tak czuć. I w ten sposób trochę ugasimy, stępimy nasze ego. A to jest znowu niezwykle potrzebne do tego, żeby robić to, co się lubi, to, co się kocha. Jedenasta rzecz to jest patrzeć pięć lat do przodu, a planować tylko dzień następny. Wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale powiem szczerze, że to jest klucz do tego, aby po prostu zwyczajnie dowozić tematy. To znaczy nie planuję dalej niż dzień do przodu. To nie ma sensu. I to powiem wam bardzo wielu autorów książek, począwszy od Fryderyka Laloux, przez, przez takich ludzi jak właśnie Viktor Frankl. I ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, zrozumieć zanim ocenisz. Sytuacja, mam zupełnie inny przykład do opisania dla was, ale sytuacja z wczoraj. Pracujemy z jednym architektem nad wykończeniem naszego mieszkania z żoną i, i od tygodnia, od dwóch tygodni było kontaktu z, z tą architekt. I kiedyś prawdopodobnie bym zaczął w myślach rzucać na nią bluzgami i kiedy bym napisał do niej, to od razu z pretensjami, dlaczego nas tak traktuje, ale nauczony tym doświadczeniem, żeby, nie, żeby najpierw od, zrozumieć, zanim się oceni, napisałem do niej, hej, czy wszystko w porządku, coś jest nie tak może, bo widzimy, że opóźniają się pewne prace, może w czymś potrzebujesz pomocy. I co się okazało? Okazało się, że ma bardzo poważne problemy prywatne. To nie było jakieś tam tłumaczenie na zasadzie, że uu, pies mi zmarł, tylko to było naprawdę coś trudnego. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, natomiast faktycznie bardzo mi żal było i, i teraz e, nagle te jej opóźnienia nie są dla mnie żadnym problemem, bo byłem tam, gdzie ona kiedyś, więc doskonale ją rozumiem. E, I to w I T, ale i w, w przedsiębiorczości, jak się robi biznesy, jest niezwykle istotne, żeby nie oceniać w pierwszej kolejności, bo kiedy oceniamy, zaczynamy sobie dopowiadać niepotrzebnie, gdzieś tam się nakręca ta taka fala y, złych intencji naszych, czy obaw bardziej, co jest totalnie bez sensu. I to by było tyle. dwanaście minut to strasznie mało czasu, żeby przekazać tyle informacji, ale chyba się wyrobiłem. Wracamy do studia.